Witam Was serdecznie w kolejnej części kursu do matury rozszerzonej. Tym razem omówimy sobie bardzo łatwe i przyjemne zagadnienie, a mianowicie równoległość i prostopadłość prostych. Tym zagadnieniem już zajmowaliśmy się w podstawowej części kursu, tam jednak badaliśmy równoległość i prostopadłość prostych danych w postaciach kierunkowych, a na maturze rozszerzonej dodatkowo musimy umieć badać równoległość i prostopadłość prostych na podstawie ich równań ogólnych. Równanie ogólne prostej to jest równanie postaci ax plus by plus c równa się 0. Jeżeli mamy dane dwie proste takimi równaniami, no to są one równoległe, gdy zachodzi następujący warunek, a prostopadłe, gdy następuje taki warunek. Te wzory dokładnie w takiej postaci mamy dane w tablicach maturalnych, także w razie czego w trakcie egzaminu bez trudu można z nich skorzystać, jednak moim zdaniem nie opłaca się badać równoległości i prostopadłości prostych korzystając z tych wzorów. Łatwiej przekształcić równania do postaci kierunkowych i skorzystać z tych metod, które omawialiśmy sobie na kursie podstawowym. Spróbujmy jednak w ramach treningu wykorzystać te wzory i na jednym przykładzie zbadać równoległość prostych K i L. Obie proste mamy dane wzorami ogólnymi. No to sprawdźmy najpierw równoległość, to będzie nasz podpunkt A. Korzystamy z tego wzoru. Musimy najpierw ustalić te współczynniki A1, B1, C1 oraz A2, B2, C2. No to też w ramach treningu może je określmy tak powoli. A1 to się równa współczynnik przed x, czyli 1. Dalej mamy B1 to się równa współczynnik przed y, nie możemy zapomnieć o znaku, minus 3 i jeszcze współczynnik C1, wyraz wolny, w tym przypadku minus 15. No i jeszcze dla drugiej prostej, dla prostej L będziemy mieli A2 to się równa współczynnik przed x minus 9, B2 to się równa współczynnik przed y minus 3 i C2 to się równa 2. No i teraz stosujemy po prostu te wzory, podstawiamy do równania na równoległość A1 razy B2, A1 razy B2, czyli 1 razy minus 3 to będzie minus 3, dalej mamy minus A2 razy B1, A2 razy B1, minus 9 razy minus 3 to będzie 27, czyli mamy minus 27 i zastanawiamy się, czy to jest równe 0. No oczywiście tak nie jest, to te dwie proste nie są równoległe. Sprawdźmy zatem, czy może są prostopadłe. To będzie nasz podpunkt B, czyli badamy to równanie. A1 razy A2, A1 razy A2, czyli 1 razy minus 9 to minus 9, plus, dalej mamy B1 razy B2, B1 razy B2 minus 3 razy minus 3 to 9, minus 9 plus 9 rzeczywiście daje 0, to stąd wynika, że proste są prostopadłe.
Czyli jak widzicie, tymi wzorami też można w miarę szybko określić równoległość i prostopadłość dwóch prostych. Jednak tak jak wspomniałem Wam na początku tego nagrania, ja wolę korzystać z postaci kierunkowych. Generalnie postaci kierunkowe prostych są bardziej użyteczne od tych równań ogólnych. Równania ogólne przydają się głównie podczas obliczania odległości punktu od prostej. O tym będzie w kolejnych częściach kursu. Natomiast we wszystkich pozostałych przypadkach, włącznie z rysowaniem wykresów prostych w układzie współrzędnych, łatwiej jest skorzystać z postaci kierunkowych. Spróbujmy jeszcze raz zrobić ten przykład, przekształcając te równania na postaci kierunkowe, czyli w tym równaniu minus 3y przenosimy na drugą stronę i dzielimy równanie stronami przez 3, żeby wyliczyć y. Y wyjdzie równy 1 trzecia x minus 15 na 3, czyli minus 5. I tak samo robimy z tego równania prostej L minus 3y na prawą stronę, dzielimy przez 3 i otrzymujemy y równe minus 9 podzielić na 3 to będzie minus 3x. I jeszcze plus 2 podzielić na 3 to będzie plus 2 trzecie. No i z tych postaci kierunkowych już widzimy, że nasze proste są prostopadłe, ponieważ ich współczynniki kierunkowe są odwrotnością i przeciwieństwem siebie nawzajem, albo mówiąc inaczej, ich iloczyn jest równy minus 1. Czyli jest spełniony warunek prostopadłości z równań kierunkowych. No i w ten sposób błyskawicznie sprawdziliśmy, że proste są prostopadłe. Oszczędziliśmy sobie tych rachunków podstawiania do wzorów. Tu można się łatwo pomylić, jeżeli pomylicie współczynniki. Ja szczerze mówiąc nie znam tych wzorów na pamięć i praktycznie nigdy z nich nie korzystałem, tylko wtedy jak mnie zmusili w treści zadania, bądź też w szkole, żebym z nich skorzystał, a tak to zawsze przekształcam sobie równania na postaci kierunkowe i z nich odczytuję, badam równoległość i prostopadłość. Tak samo w takim zadaniu, dla jakiego parametru m proste k i l są równoległe i prostopadłe. Musimy sprawdzić znowu dwa przypadki. Mamy dwie proste z parametrem m. No i tutaj znowu moglibyśmy działać tymi wzorami, ale prościej jest zamienić sobie te dwa równania na równania kierunkowe. Napiszmy jeszcze raz, prosta k w równaniu kierunkowym to będzie y to się równa pozostałe wyrazy na prawą stronę, czyli będzie minus x minus 2m. No i jeszcze zapiszmy sobie prostą L w postaci kierunkowej, czyli 2y na tą stronę dzielimy równanie stronami przez 2 i wychodzi y to się równa to wyrażenie na 2, czyli 3m na 2 razy x i jeszcze będzie minus 1 dzielone na 2, czyli minus 1 druga. No i teraz mamy już dane współczynniki kierunkowe obu prostych. Tutaj mamy minus 1 razy x, tutaj mamy 3m dzielone na 2. No i żeby proste były równoległe, czyli nasz podpunkt A, żeby zachodził, no to współczynniki kierunkowe muszą być równe. Czyli piszemy, że 3m dzielone na 2 ma być równe minus 1. No i stąd wychodzi, że 3m ma być równe minus 2, czyli m jest równe minus 2 trzecie. Dla takiego parametru m proste są równoległe. No i jeszcze sprawdźmy, kiedy będą prostopadłe. Badamy warunek prostopadłości, czyli iloczyn współczynników kierunkowych 3m dzielone na 2 razy ten współczynnik kierunkowy minus 1. Taki iloczyn ma być równy minus 1, żeby proste były prostopadłe, czyli stąd wynika, że po prostu 3m dzielone na 2 musi być równe 1, czyli m musi być równe 2 trzecie. Czyli dla takiego parametru m proste te dwie są prostopadłe, dla parametru m równego minus 2 trzecie są równoległe. No i w ten sposób błyskawicznie rozwiązaliśmy to zadanie. Myślę, że sporo szybciej niż korzystając z tych wzorów. No tu przede wszystkim trzeba czuwać nad tym, aby nie pomylić się w tych współczynnikach. Mało kto pamięta te wzory na pamięć, trzeba patrzeć na wzory, no i się tu nie pomylić podstawiając. A jak pamiętacie, że w równaniach kierunkowych równość współczynników kierunkowych daje równoległość, a ich iloczyn równy minus 1 zapewnia prostopadłość, no to w ten sposób błyskawicznie wyliczacie parametr m szukany, bądź też sprawdzacie, czy dane dwie proste są równoległe, czy też prostopadłe. Także myślę, że to na tyle w tym odcinku. Powiedzieliśmy sobie wszystko, co najważniejsze odnośnie równoległości i prostopadłości prostych. Gdybyście chcieli przećwiczyć jeszcze to zagadnienie dokładniej, to możecie zajrzeć do podstawowej części kursu. Tam na wielu zadankach ćwiczyliśmy badanie równoległości i prostopadłości właśnie w oparciu o równania kierunkowe. Także dla tych osób z Was, które się jeszcze nie czują pewnie w tym temacie, polecam filmik z poziomu podstawowego. Tam będziecie mogli w tym nabrać wprawy. W tym nagraniu dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę owocnej nauki i pozdrawiam serdecznie.